No właśnie, jako jedna z tych twarzy strajku kobiet, czy jest coś takiego, czego brakuje wam dzisiaj w waszym ruchu? Albo czegoś, czego brakuje na ulicach polskich i nie tylko polskich miast?
Czego brakuje? No brakuje nam trochę lepszej pogody, bo to zawsze sprzyja. <laughs> A tutaj nie możemy liczyć za bardzo na aurę w tych miesiącach. Ja lubię taką poetykę protestów z Ameryki Południowej. Tam jest dużo kolorów, można grać ciałem też, że na ciele można też pisać rzeczy. Lubię też to, że tam jest dużo muzyki i tańca w trakcie. I zawsze marzyłam o tym, żeby w jakiś sposób to tutaj wprowadzić, żeby było tego więcej, bo protestować można na różny sposób. Bardzo mi się podoba to, że w ostatnich tygodniach z młodzieżą właśnie tego tańca, muzyki jest więcej i że to ma taki charakter. To jest bardzo fajne i to mi właśnie odpowiada. Czego brakuje? No nie wiem, zawsze czegoś, bardzo dużo rzeczy tak naprawdę brakuje. No my to robimy wbrew warunkom, a nie dlatego, że mamy idealne warunki. Non stop czegoś brakuje. W pierwszych tygodniach w ogóle nie miałyśmy szczekaczek, nie było nagłośnienia często. Musiałyśmy prowadzić tłumy tak po prostu na żywca. Brakowało podstawowych rzeczy. No nagle się okazywało, że powinnyśmy mieć jakieś środki na gaz na przykład, a też tego brakowało. Potem się zorganizowaliśmy, ludzie zaczęli po prostu nosić to ze sobą, albo były takie zespoły, które przynosiły takie apteczne pomoce. I non stop czegoś brakuje. Brakuje ludzi, brakuje czasem siły. Pomysłów to akurat nie za bardzo brakuje. <clears throat> Dużo rzeczy robimy, no zacharowujemy się, żeby to było. To jest też sytuacja związana z COVID-em, że po prostu albo ktoś jest chory, albo właśnie się boi, albo coś. I to też nam troszeczkę paraliżuje ręce. Także jestem zaskoczona bardzo mile, że pomimo tych wszystkich problemów to tak wybuchło mocno.
A czy jest coś, co powiedziałabyś dzisiaj osobom, które są przeciwko tym ruchom, <laughs> tym wyjściom, tym spacerom, jak to się zaczęło nazywać, czyli tym osobom, które się nazywają, że są pro-life?
Nie wiem, co specjalnie mam im do powiedzenia. Tak naprawdę jedyne, co mogłoby ich przekonać, to konkretne przypadki. My za mało znamy tych tragedii, nie wiemy o tym, co się tak naprawdę dzieje w tych podziemnych gabinetach. Jak wygląda potem sytuacja rodziny, kiedy matka umiera, zostawia dzieci. To są dramaty. Jak to rzutuje na psychikę kobiety, kiedy musi donosić ciążę, która wiemy, że nie przetrwa albo urodzi się, będzie cierpiała.
Także tego nam chyba brakuje, nam wyobraźni i wydaje mi się, że no właśnie tym ludziom brakuje wyobraźni. I jeśli miałabym im coś powiedzieć, to żeby spróbowali wczuć się bardziej w drugiego człowieka, w to, że takie po pierwsze sytuacje mogą mieć miejsce, po drugie nie każdy jest na przykład wierzący i znajduje jakieś pocieszenie w Bogu. Niektórzy ludzie z tym dramatem zostają sami i że są to sytuacje, których nikomu nie życzymy i powinniśmy sobie jakoś nawzajem się rozumieć i pomagać. No, jakoś mieszkamy jednak razem i jest to nieuniknione, będziemy mieszkać dalej razem.
Jest u mnie w Kobiecankach, w moim podcaście taka tradycja, że przed spotkaniem z gościem, z gościówą, jak ja to mówię, szukam w książce jakiegoś cytatu, jakiegoś kawałka książki, który podarowuję mojej rozmówczyni. I dla ciebie znalazłam kawałek z książki Biegnąca z wilkami, Clarissa Pinkola Estes.
Nie znam, ale tytuł jest dobry.
No, cudowna książka, polecam bardzo.
<laughs>
I cytat jest długi, ale trochę go skróciłam w ramach tego, że mamy mniej czasu niż myślałam. I chciałabym ci właśnie przeczytać. Trzeba pielęgnować naturalne instynkty, chronić je, pozwalać im wzrastać, bo nawet w najbardziej ograniczonych warunkach, jakie narzuca kultura, rodzina, polityka czy własna psychika kobiety, którym udało się zachować łączność z najgłębszymi, pierwotnymi instynktami, o wiele rzadziej ulegają one niemocy i stagnacji.
A, coś w tym jest, bo tak jak mówiłam, wychowałam się w górach, dla mnie taka natura i dzikość tej natury jest ważna. Ja bardzo czuję, że mam w sobie taką wytrzymałość właśnie człowieka wychowanego w trudnych warunkach, który wie, że nie zawsze jest fajnie i łatwo, więc te warunki mnie nie zrażają. No człowieka, który musi jakoś tam walczyć z tą naturą, czy nawet z mentalnością takich małych miejscowości, powiedziałabym. Zwłaszcza jak się wyrasta na taką wrażliwą dziewczynkę. Także tak, jest coś pomiędzy, coś to jakoś to pasuje.
Tak, no dla mnie jest coś takiego też w tej walce o swoją wolność i prawo wyboru jest po prostu coś takiego pierwotnego.
Mhm.
Coś, z czym się tak naprawdę nie dyskutuje.
Tak, to nie jest właśnie dla mnie dyskutowalne. No, ludzie potrzebują argumentów, no i można to oczywiście ubrać w jakieś logiczne zdania, ale tak naprawdę po prostu chodzi o taką pierwotną potrzebę tego, żeby być wolnym, żeby ktoś ci nie zabraniał. To jest też to, że jestem wychowana w takich otwartych, dużych przestrzeniach. To bardzo też ma duże znaczenie. Ja to czuję w życiu, że to ma bardzo duże znaczenie w moim zachowaniu, w takiej psychice, w myśleniu o świecie, że dla mnie przestrzeń jest otwarta, jest duża, jest taka do eksplorowania, nie klaustrofobiczna i jakby tego samego oczekuję od życia. Otwartych przestrzeni, otwartych drzwi, szeroko otwartych okien, wietrzenia <laughs> i tak dalej.
Mam takie pytanie trochę o to, co dalej i przed Wigilią wyszedł, nie wiem, czy dobrze to nazwę, ale tak to sobie zrozumiałam, że to jest taki spot mówiący o tym, że nadchodzi drugi etap rewolucji. I w tym drugim etapie rewolucji zachęcacie ludzi, Polaków, nas, obywateli do wzięcia czynnego udziału w tej zmianie. I chciałam, żebyś po prostu powiedziała trochę mi i nam, o co chodzi, do czego jesteśmy zaproszeni.
My myślimy długofalowo, jesteśmy na ulicy, bo jest taka sytuacja, że nie jesteśmy wpuszczani na przykład do Sejmu czy do jakichś tam miejsc, gdzie się decydują rzeczy, które nas dotyczą, więc jesteśmy zdane na tę ulicę, ale w nas jest ogromny potencjał w tym ruchu kobiecym, tego, żeby robić więcej rzeczy i że w pewnym sensie my się marnujemy jakby tylko na tej ulicy będąc. A druga rzecz, że my jako Strajk Kobiet jesteśmy przyzwyczajone do protestowania, ale do nas dołączyło dużo osób, które wcześniej nie protestowały. I oni inaczej postrzegają taką dynamikę protestów, potrafią się na przykład załamywać tym, że nagle w jakimś tygodniu coś się nie dzieje, że to jest straszne, bo że to znaczy, że to już wszystko upadło. Nie, nie upadło, spokojnie, wszystko jest pod kontrolą, tylko że są różne fazy. Więc uznałyśmy, że ten moment jest bardzo dobry na to, żeby wprowadzić taki drugi element, który z ulicą nie jest związany, a ma to też związek z czasem pandemicznym, że po prostu są osoby, które boją się wychodzić i którym chciałyśmy też dać jakieś takie miejsce, gdzie będą mogli ten protest jakoś swój uprawiać. Więc przeniosłyśmy ten protest do sieci, ale też jest to po prostu alternatywa na wyrażanie sprzeciwu, ale wyrażanie sprzeciwu w formie konstruktywnej, co nie jest rzeczą właściwą dla Polaków, bo jesteśmy bardziej z natury powstańcami i będziemy zawsze jakby z szabelkami bardziej latać. A tutaj z jednej strony jest ulica, rewolucja, a z drugiej strony praca pozytywistyczna. Nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni. To jest taki dziwny pomysł nasz właśnie Strajku Kobiet i może właśnie dlatego, że jest kobiet, to ma takie ręce i nogi w tym sensie, że no dobrze, chcemy, żeby odszedł ten rząd. Wiemy, że z tym rządem nie jesteśmy już w stanie niczego zrobić razem w tych sprawach, na których nam bardzo zależy. No świetnie. Ale jednocześnie jesteśmy świadomi, że nikt na scenie politycznej opozycji nie jest również w stanie tego zrobić dla nas. Dlatego nie możemy być naiwne, liczyć na to, że PiS odsuniemy, a potem będzie pięknie i wspaniale. Nie będzie, będzie straszny bałagan. Wiemy to i my się już przygotowujemy na ten etap. Znaczy możemy zrobić ruch uprzedzający. Kiedyś PiS odejdzie, raczej nie dajemy im 3 lat, żeby wytrzymali do końca swojej kadencji. To już jest jakby dla nas wszystkich dosyć jasne, że nie będą w stanie tego wytrzymać. Naporu naszych protestów z jednej strony, a z drugiej strony w ogóle swojej własnej degrengolady i coś z tą sytuacją trzeba zrobić. Nie chcemy się obudzić w takim świecie jak właśnie na początku lat 90., Kiedy kobiety w Solidarności uczestniczyły w tym ruchu, a potem zostały odsunięte od decyzji na przykład, które dotyczyły ich ciał, czyli ten moment, kiedy wprowadzono tak zwany kompromis. Kompromis pomiędzy ludźmi władzy, panami w garniturach, a panami w sutannach. Taki to był kompromis bez nas. Więc my po prostu uczymy się też na tych przykładach z przeszłości. Jest to dla nas bardzo istotne, takie formatujące. To ten moment, kiedy zaczęło do nas dochodzić, że te kobiety Solidarności zostały tak ograne. To jest dla nas, dla strajku kobiet od początku, pamiętam, kiedy ten motyw zaczął się pojawiać, kiedy zaczęło się o tym mówić, to było coś, co strasznie było przyjęte z takim bólem z jednej strony, a z drugim takim zacięciem, że nigdy już na to nie pozwolimy. I właśnie działamy zgodnie z tą tam kilka lat temu taką wykształtowaną nową wrażliwością nas, Polek w tym XXI wieku, w drugiej dekadzie, że nie możemy pozwolić na powtórzenie tamtego błędu. Te kobiety Solidarności też z nami są, one też są z nami i teraz walczą razem. Tak samo jak na przykład niektóre powstanki, a jednocześnie widzimy to młodzież na ulicach. Także to jest bardzo, bardzo międzypokoleniowy protest w takim wymiarze filozoficznym, takim egzystencjalnym, chociaż na ulicach widzimy głównie młodzież, co jest super zjawiskiem, ale bardzo dużo osób starszych pozostaje w domach zamkniętych ze strachu przed COVID-em, a oni też z nami są. Ta propozycja, którą wysunęłyśmy, żeby przejść również do internetu, to jest krok taki pozytywistyczny, konstruktywistyczny budowania świata na nowo, zanim ten stary upadnie, że nie możemy stworzyć takiej pustki po tym upadku, bo te pustki nigdy nie są dobre dla ludzi. One wprowadzają chaos, coraz... Pamiętamy też początek po prostu lat 90., że dużo osób wtedy jest zostawionych sobie, bo trzeba sobie samemu jakoś radzić. Może to dotknąć nas również ekonomicznie, bo to może wstrząsnąć troszkę Polską i jakąś sytuacją, bo wiemy też, że ten rząd już jest na granicy dodrukowywania pieniędzy, więc to będą takie rzeczy, do których Polacy młodzi w ogóle nie są przyzwyczajeni, ale które się pamięta z innych czasów. Wiemy też, że na Zachodzie po 2008 był kryzys ekonomiczny i niektóre państwa stały na granicy bankructwa i to się zdarzało w krajach zachodnich o takiej unormowanej ekonomii, wydawałoby się, więc my się szykujemy już teraz na to, co będzie potem i po prostu próbujemy zaprosić ludzi do tego, żeby wspólnie, razem stworzyć tą nową Polskę. Najpierw ją posprzątać, potem stworzyć na nowo w takim właśnie pozytywistycznym duchu.
No, ja jestem porwana przez to, co robicie i przez ten też, jak to mówisz, wkurw. I to jest niesamowite po prostu. I tak już kończąc naszą rozmowę i nasze nagranie, chciałam się ciebie zapytać, za co ty jesteś dzisiaj wdzięczna?
Wdzięczna. Jestem wdzięczna za to, że jestem. Myślę, że jestem przydatna, więc <laughs> dobrze, że jestem, bo mogę coś zrobić jeszcze dla innych. Wdzięczna jestem, że jestem osobą zdyscyplinowaną, bo trudno jest działać, jak się nie posiada takiej wewnętrznej dyscypliny. Więc dobrze, że akurat tak mnie obdarzono taką cechą. I wdzięczna jestem za to, że obdarzono mnie jakimś talentem, że mogę pisać, że mogę wykonywać twórczy zawód. To jest bardzo, bardzo fajne. To bardzo dobrze robi na głowę.
<laughs> Super, bardzo Ci dziękuję, że się z tym ze mną i z nami podzieliłaś. Dzisiaj moją gościową była Klementyna Suchanow, aktywistka i pisarka, no i jedna z twarzy Strajku Kobiet. Bardzo Ci dziękuję.
Dzięki. Fajne to słowo gościuwa.
W pierwszym odcinku, w pierwszym nagraniu się przejęzyczyłam i tak zostało. <laughs>
Super, super. Będę to stosować. Bardziej mi się podoba niż gościni, bo jest tak jakiś sztuczny to gościni, a gościuwa brzmi tak fajnie, nie? Tak cool właśnie. Z jednej strony spełnia tą rolę, że jest feminatywem, a z drugiej właśnie taki wprowadza mocny charakter, nie? Dla postaci.
To prawda. To jeszcze raz moją gościową była Klementyna Suchanow. Było mi bardzo miło. Dzięki wielkie, Klementyna.
Pozdrawiam wszystkich.